Być jak Robert Lewandowski, marzenie wielu dzieciaków i ich rodziców. Tylko jaką dyscyplinę sportu wybrać, by być w zgodzie z możliwościami organizmu i jak trenować się bez ryzyka urazów? Podczas Białej Soboty w Szpitalu Świętego Łukasza w Bielsku Białej porad udzielali specjaliści medycyny sportowej i ortopedzi.
W rodzinie młodzież tak uprawia dyscypliny sportowe różne. Dla nich jest to prościej, jest to oderwanie od bieżącej nauki, bieżącego trybu życia. W Klinice Świętego Łukasza już wielokrotnie korzystaliśmy z różnych akcji profilaktycznych. Wiemy, że tutaj jest dobra jakość świadczonych usług, dlatego wybraliśmy akurat dzisiejsze wydarzenie. No nie ustrzegniemy się zawsze od urazów, dlatego staramy się dbać o to, żeby profilaktycznie być przygotowanym do tego i wspierać i badać dzieci przed tym, żeby jak najmniejsze było to ryzyko wystąpienia urazów.
Chciałbym uprawiać w przyszłości piłkę nożną. To ja z bratem poszliśmy pierwszy na piłkę nożną i rodzice nas zapisali. Bronić bramki, strzelać bramki. I jest dobrze.
Ja ćwiczę piłkę nożną
Gdzie grasz?
w Rekordzie i w UKS-ie. No bo mój brat gra w piłkę.
I to dlatego, tak?
Tak. Ja też.
Dlatego, że brat gra w piłkę?
Tak.
Lekarze ortopedzi pracujący w Centrum Ortopedii Sportowej Szpitala Świętego Łukasza na co dzień spotykają się z pacjentami, którzy uprawiają sport zarówno zawodowo, ze względu na to, że mamy przyjemność współpracować z naszymi lokalnymi klubami sportowymi, jak i z tymi pacjentami, którzy uprawiają sport amatorsko. Sport amatorski w dzisiejszych czasach jest bardzo popularny. Coraz więcej naszych rodaków, coraz więcej z nas stara się w jakiś sposób aktywizować ruchowo. No i koledzy rozmawiają ze mną o tym, że coraz więcej tych ludzi przychodzi z jakimiś faktycznymi problemami. Uznaliśmy, że na samym początku tej kariery zawodowej, tej kariery amatorskiej, a być może nawet zawodowej, można wskazać naszym młodym pacjentom, jakie ścieżki kariery sportowej powinni dla siebie wybrać po to, aby uprawiać dyscyplinę sportu w zgodzie z własną anatomią, w zgodzie z naszymi indywidualnymi uwarunkowaniami do sportu. Stąd pomysł na tą akcję, aby młodym ludziom i ich rodzicom pokazywać, że dla ciebie najlepsza jest gimnastyka artystyczna, dla ciebie tenis, a dla ciebie być może piłka nożna.
Najlepszym sportem dla każdego z nas jest sport, który jest dla nas zdrowy i bezpieczny. Bywa niestety, że pewne sporty nie tolerują naszych pewnych uwarunkowań fenotypowych. Jednym z takich uwarunkowań jest uogólniona wiotkość stawowa.
Nie jest to jednostka chorobowa, jest to po prostu predyspozycja, dzięki której w pewnych sportach, w pewnych czynnościach jesteśmy lepsi od naszych rówieśników, ale niestety pewne sporty potrafią, wykorzystując początkowo tą naszą podatność, giętkość, elastyczność, no niestety doprowadzić do uszkodzeń zarówno stawów, jak i więzadeł i są to rzeczy, które mogą niestety wiązać się z kontuzjami, a również mogą wyeliminować nas z uprawiania sportu na pewnym poziomie. Postanowiliśmy zwrócić uwagę na kilka elementów. Przede wszystkim na prawidłową oś stawów, która jest ważna, zwłaszcza w organizmach młodych zawodników, którzy się rozwijają, którzy będą te stawy obciążać czasem w sposób ekstremalny. Postanowiliśmy również zwrócić uwagę na podstawową rzecz, czyli kwestię kręgosłupa. Czy kręgosłup jest prosty, czy nie ma jakichś wad kręgosłupa, czy nie ma wad budowy klatki piersiowej. No i również skupiliśmy się nad oceną symetrii łopatek, czyli takiego pierwszego jakby wyznacznika, wskaźnika, że coś może niedobrego dziać się z naszą obręczą barkową lub też z kręgosłupem w odcinku piersiowym. No i tutaj generalnie kondycja tych naszych młodych zawodników okazuje się być bardzo dobra. Rzecz, którą jeszcze pamiętam z czasów pracy w poradni wad postawy 20 lat temu, no, było gorzej, zdecydowanie. Dzieci były zdecydowanie bardziej pod tym kątem zaniedbane, można nawet powiedzieć, że to było wręcz zaniedbane społeczeństwo obecnych 30-40-latków. Natomiast dzisiaj ta kondycja wydaje się być lepsza, świadomość rodziców jest większa. Niektórzy z naszych pacjentów badanych w dniu dzisiejszym no niestety zdradzali pewne objawy przeciążeniowe i są to objawy, z którymi bardzo celowo rodzice, będąc zaniepokojonymi, przyszli dzisiaj w tym dniu, żeby pociechę pokazać. Są to zmiany, które pojawiają się w momencie, kiedy dziecko rozpoczyna intensywny wzrost i te treningi, do których był przyzwyczajony, zaczynają powodować ból, zaczynają powodować pewną dysfunkcję. No jest to związane oczywiście z pewnymi organicznymi zmianami, jakie się dokonują w organizmie młodego człowieka i nie wolno tego lekceważyć. Są to różnego rodzaju jałowe martwice, tak jak choroba Osgood-Schlattera czy choroba Haglunda i takie przypadki dzisiaj również były, także jest to absolutnie uzasadnione, ten niepokój rodziców związany z pojawiającymi się dolegliwościami bólowymi U rosnących sportowców należy to wyjaśniać, należy to diagnozować. Zdecydowanie nie należy myśleć, że rozćwiczysz, rozbiegasz i wszystko będzie dobrze. Tutaj trzeba się wykazać pewną ostrożnością, no i pewną odpowiedzialnością.
Centrum Ortopedii Sportowej w Szpitalu Świętego Łukasza na co dzień współpracuje z klubem piłkarskim TS Podbeskidzie. Dzięki temu także piłkarze i kadra klubowa bielskiego zespołu Ekstraklasy mają dostęp do nowoczesnej diagnostyki i leczenia.
Jak wiemy, nasz klub podpisał współpracę ze Szpitalem Świętego Łukasza. Osobiście uważam, że jest to bardzo fajna inicjatywa, ponieważ dla nas jako zawodników najważniejszy jest szybki powrót do zdrowia po kontuzji i w tym właśnie ma nam pomóc ta wykwalifikowana kadra ze Szpitala Świętego Łukasza.
Klub taki jak nasz, profesjonalny, grający w piłkę, również oczekuje profesjonalnej obsługi. Dlatego właśnie wybór padł na Szpital Świętego Łukasza. Dla nas jest to niezmiernie ważne, żeby zawodnicy szybko powracali do zdrowia, a to gwarantuje nam właśnie ta współpraca.